Cześć i cześć rodacy. Witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam opowiedzieć i wytłumaczyć o tym tornado, co przeżyłem, <laughs> żeby nie było o, bo to, bo tamto. I no w ogóle chciałem powiedzieć, bo nagrałem ten filmik, który będziecie oglądać po tym, jako nie po tym, tylko w tym, później, o, bo no były emocje, duże emocje było i gadałem, kurde, z, po prostu z, z od dupy strony, czy tam whatever, nie, więc, <laughs> więc chciałem wam wytłumaczyć co i jak, więc <clears throat> w środę pojechałem do pracy na, na szóstą godzinę, na osiemnastą, no i dostaliśmy yy, ten tornado, yy, ostrzeżenie, że, że może być, że idzie. No więc u, u mnie w pracy jest tak, że ja pracuję w takim dużym budynku, no i jedyny schowek to są ubikacje, które są zrobione z pustaków, tak, z takich, no, z betonowych pustaków. Więc mówię, no i widzę na radarze, że idzie potężny grad i wiatr. <clears throat> Więc ja mówię do mojego, e, mojego bossa, mówię, słuchaj, idzie grad, ja mam auto spłacone, insurance, ubezpieczenie mi nie wypłaci tyle, co auto jest warte teraz, więc ja spadam. On mówi, o nie możesz, bo jak coś ci się stanie, to będzie nasza wina. Ja mówię, dobra, ja się zrobię, ja, ja po prostu zrobię clock out, że idę z pracy, jakby to nie było, i jadę. No, pokręcił nosem, no dobra, tylko bezpieczny bądź. No to pojechałem jakiegoś, nie wiem, pół kilometra, nawet nie, pod wiadukt. No i właśnie tam się schowałem pod tym wiaduktem. No i powiem wam, że było ostro. Na początku byłem tylko jeden samochód, więc jak zaczęło to wszystko wiać i widziałem, jak się błyskało, różne kolory na niebie, zielone, niebieskie, no normalnie szok. No i później zaczęło więcej się aut jechać, tak jak zobaczycie w filmiku, że było sporo aut. Wtedy już mi trochę ulżyło, że o kurde, dobra, bo myślałem, że zrobiłem błąd, nie? Że, nie, że zamiast zostać w pracy, to a pojechałem pod most i że tutaj mogę, nie wiem, zginąć czy coś, ale jak zobaczyłem, że auta to przyjeżdżają, no to no to trochę mi ulgło. Z żoną byłem właśnie też na, na, na całym, na, cały czas na telefonie, więc też nie mogłem nagrywać od początku, bo ona mnie na bieżąco, bo to się stało jakieś dwadzieścia mil, nie będę teraz ten, no to ale jakieś dwadzieścia minut od domu, od mojego, od naszego, więc żona była na, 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 na telewizorze miała, yy, bo u nas tak jest, że jak idzie tornado, no to w, na telewizorze wszystko ci mówią, gdzie, co i jak, ulice, dokładnie, co i jak, więc mówiła mi właśnie, że o, jest nad tobą, uważaj teraz, dokładnie mi mówiła, gdzie, co i jak jest, więc byłem z nią na telefonie, dlatego nie mogłem nagrywać, ale zacząłem nagrywać już trochę już, niby, że po fakcie, no ale jeszcze było, więc Więc tak, ciekawostka. Yy, dużo był, duży był, e, teraz się dowiedziałem niedawno, wczoraj, że to były dwa tornada i to były I F dwa, więc to są sto siedemdziesiąt do dwustu piętnastu kilometrów na godzinę wiatr. Więc dewastacja była niesamowita. Wszędzie wszystko, cała, cały taki Tempo City się nazywa, tam jest wszystko rozwalone na maksa. Jak jechałem, już wysz-, wyszłem z pracy, e, o północy, jechałem do domu, to normalnie na autostradzie leżały okna, leżały, y, dachy, leżały, no wszystko, jakieś metalowe budynki. E, wiem, że gościu jeden na poboczu, on chyba właśnie rozpierdzielił się o taki metal, leżał na, chyba na ulicy i on w to wjechał i miał cały przód rozwalony, na poboczu stał, tam już policja była, <clears throat> więc no masakra była. Więc taka ciekawostka. E, także na końcu tego filmiku pokażę wam zdjęcia, jaka dewastacja była. No naprawdę szok, szok, szok. A tak było głośno. Normalnie jak byłem pod tym mostem, to grad zaczął walić. To ja byłem pod mostem normalnie, tyle miałem mostu nad sam, nad, nad autem, a grad jeszcze mnie do, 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 dotykał, bo waliło normalnie tak, bokiem. Taki wiatr był. No i głośno było, tak jakby pociąg jechał, tak jakby, e, kurde, nie wiem, te, e, od samolotu silniki, no normalnie było tak głośno. Samochód mój tak o, <laughs> chodził, ja byłem, ja tak kurde mówię, o ja pierdzielę, normalnie myślałem, że mnie już tam stamtąd dmuchnie. Także, no, także przeżyłem, no przeżyłem w moim życiu już parę rzeczy. Powiem wam na szybko, bo nie chcę przedłużać ten filmik. W dziewięćdziesiątym szóstym przeżyłem yy, pięć punkt sześć e, trzęsienie ziemi w Kalifornii. Później przeżyłem burzę piaskową w Arizonie w dwa tysiące czwartym. Później przeżyliśmy z żoną nasz, na naszym ślubie w Meksyku pierwszy huragan. <laughs> Nie był to jakiś tam ogromny huragan, ale był, więc huragan, mogę powiedzieć, że przeżyłem. A, no, nie bym, nie bym powiedział, że burzę śnieżną, no bo tutaj w Teksasie była taka, no była bu-, burza śnieżna, no ale napadało tego śniegu, no, no tak stąd od ziemi, także no może z, ja wiem, z pół metra. Także no, także no nie mogę tak powiedzieć, że to była burza śnie-, śnieżna. No i teraz tornado. <laughs> Co jeszcze mnie czeka w życiu, to ja nie wiem.
Także taką chciałem wam powiedzieć ciekawostkę o tym, o tym tornado. No ale mówię wam, no srałem w portki. Przyrzekam, że srałem w portki. Myślałem, że <laughs> myślałem, że stamtąd, <clears throat> sorki, myślałem, że stamtąd mnie wywieje. Naprawdę. No i teraz zrobiłem taki research na Google, nie? Czy, czy jest dobrze się chować pod most. E, no i taki nie, bo czasami mówią, że, że właśnie jak idzie tornado, zależy z której strony, to może cię wydmuchnąć spod mostu, a jak jest tam z innej strony, no to jesteś okej, nie? Także no, no nie wiem, no. No ale jestem, melduję się, żyję, spoko. <laughs> Ale dewastacja była niesamowita. To, to było, to było coś. Wody dużo było, tak samo, lało jak cholera. U mnie w pracy <clears throat> to nasze dwa, mamy takie troczki, to dwa troki, szyby były wybite. Taki samochód jest, mamy Nissana takiego, no to nie wiem, czy coś spadło z dachu, czy coś, miał wgięty cały dach. Prądu nie było przez dwie i pół godziny w robocie, więc wróciłem. I ten, o no właśnie, że wróciłem później do roboty. Nie było prądu przez dwie i pół godziny, więc żeśmy nic nie robili, siedzieli, tylko gadali. I, i ten, i patrzyli, jaki jest, czy, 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 czy nie ma więcej jakichś, jakichś, no, jakichś demyczów. Demyczów. Na. <laughs> Napiszę demyczów. To jest co? No jak coś jest rozwalone, nie? Sprawdzaliśmy, czy coś nie ma popękane, porozwalane, także takie buty, moi drodzy. Dobra. Miłego oglądania. Ja dziękuję wam. Trzymajcie się. Hejka. Nie wiem, czy będzie słychać, jak torn, te tornado, syreny wyją, bo idzie tornado w naszą stronę, a ja właśnie jestem w pracy. Właśnie przeżyłem tornado pod mostem. Patrzcie tutaj, ile samochodów pod mostem się schowało. Nie wiem, nie widzicie pewnie, ale był taki wiatr, taki grad, że normalnie szok. O, jeszcze ten, ale normalnie samochodem mnie tak bujało, że szok. A ja jestem pod samym wiaduktem, więc no było, kurde, przeżyłem tornado normalnie. Tak jakby pociąg jechał, tak było głośno. Uff. Akurat właśnie wyszłem z pracy, uciekłem, bo powiedziałem, że hej, insurance mi nie pokryje. Kurde, jeszcze. Jeszcze napierdziela. Wow, ale było ostro. Wow.
Tu teraz truck przyjechał, pewnie żeby się schować, bo to są te jakby dwa wiadukty. Huu, ale było napięcie, powiem wam, że normalnie szok. Nie mogłem nagrać, jak było tornado, bo byłem z żoną na telefonie, bo panikowaliśmy. Znaczy ja też i żona. A właśnie wszyscy w pracy się schowali w budynku, a ja pojechałem tu pod most, bo ubezpieczenie, tak jak mówię, nie pokryje mi całego auta. A auto spłacone. <laughs> Dobra, moi drodzy, lecę do żony. Ło, jeszcze. Już przeszło, moi drodzy. Patrzcie, ile wody zakryło normalnie cały, cały chodnik. Ale jeszcze pioruny biją jak cholera. Patrzcie tutaj wody ile jest. Także spoko. Wow. Dobra. Ale już się przejaśniło. Już to jest końcówki. Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hejka. No, jeszcze jeden będzie błysk. Wow.